Bo tu jakaś Mario... Ty! Siedzimy razem w autobusie?
Tak, tak, tak. Elegancko.
Sebuś dwadzieścia cztery. Jak oceniacie debiut nowych zawodników takich jak Kosz albo Pasieł?
Dla mnie konfaja. Pan się też fajna zastawka. Brawo kość. Yy, fajnie zagrał tego ma. Jak on ma, czekaj. Kucharski mega kop. Kim to był? Pondzio też, bajeczka. I jeszcze tam był chyba jeszcze jeden, nie?
Weź dwie od razu. Ty, bo tu Dominik Pluciński napisał, pamiętaj o gofrach tradycja.
Jaka?
O gofrach, żebyś pamiętał.
A, no dobra, dobra, spokojnie.
<laughs> Ale nie no na live, tylko tak na Messengerze piszę.
A!
Nie,
No wziąłem na
Nie, nie.
A ile osób jest?
Y, no cztery, cztery. Je...
Ale baja.
Mariola podłoga dziesięć. Pierdol się Mariola.
Ej, no nie wyznaję Mariolki!
<laughs> Ale, bo to jakieś jest kurwa fake konto kurwa.
No nie wyznaję Mariolki, no.
Mariola, pierdol się Mariola.
Nie wyznaję Mariolki! Mariolka jest słuchaj, wsad. Mariolka wsad. I słuchaj.
Okej, fajnie.
Mariola, Mariola jest nie Mariola!
<laughs>
Spokojnie, spokojnie, Mariolka.
Niestety, ale trzy osoby.
Elegancko, bajeczka.
Brawo Malec, fajnie pograne.
Na live, na live to.
Ja też. A co jest z tymi goframi?
Nie w ogóle. Ale gdzie kapsułka?
Kapi? Spierdolił i nie ten. I nie wraca, nie?
No, no.
Daj.
No, daj.
Daj, daj.
Nie nagram.
Brawo Malec. Trzy.
Chyba kończymy, tak? Jak, jak, jak?
Cztery osoby, nie no, fajnie się rozwija.
Nie, no elegancko.
Fajnie się rozwija.
No widzisz, widzisz, Marcelek, masz tam Mariolki, Mariolki pozdrowienia.
Brawo Mariolka.
Super Mariolka.
Eee, to się nie liczy.
Brawo Mariola, super, ale brameczka, widzisz?
To nie jest sprawiedliwe. Malec to kurwa ten wychuje.
Brawo Mariolka.
Ale gdzie jest Kapi?
A ile jest? Trzy dwa?
Ale brama!
No widzisz, Marcelek.
No widzisz Mariola, pięć osób.
Trzy dwa zero?
Ro rodzice, kibice, no fajnie tam.
Ale zabawka.
Krzysiek kierownik ma koszulkę taką fajną.
Już nie ma was palił.
Spalił, spalił.
Co robicie? No a co ty ślepy jesteś?
Ej!
Brawo, super. Spokojnie, Marcel.
Po Polonia Piła, siema.
Spokojnie.
E, no to chcę, jak Polonia Piła chce jakiś sparring, to proszę bardzo, nie?
Siema, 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 siema.
Jak istnieje w ogóle taka drużyna.
To jest żużel.
A to możemy w żużlu, ja mogę pojechać.
O kurde, dziewięć osób, ty!
Ja pier...
Ja cię kręcę.
Prawie rekord.
Nie, jeszcze dobijamy do dwunastu.
Elegancko.
Okej, fajnie. Okej, mega fajna praca. Ta Polonia Piła to, to gdzie to to? Jakiej oni lidze?
Wielkopolski.
Ale jak, jaka liga? Gdzie oni jeżdżą tam?
Ale to nie ta liga. Drugiej. Drugiej chyba.
No, fajnie.
Tak, a nie.
No uważaj na kwiaty.
Aniołka.
Siedem osób.
Super elegancko.
Ty, a w ogóle czemu cztery minuty? To co, to się usunęło, czy co?
Szczerze nie wiem.
U, Karol Płokarz, fajnie, brawo. Siemanko, siemanko.
No wiesz to.
Okej, baja. Brawo Teres za okrzyki.
Też?
Nie, no nie wiem. Okej. Okej, baja.
Dobra. Kurwa.
Mały serio, mega szacunek.
Kurwa.
Sześć osób, okej.
Elegancko.
Ale jest trzy trzy zero?
Super.
No ja mam trzy, małe ma ile?
Ja mam dwa dwa. O siema Krzysiek! Tam w tle, na, w tle nasz tam, nasz prezes. No pewnie się z tym piłeczką. Zawsze pokopiłem, super, dzięki. Elegancko. Wiesz, wiesz, zawsze pogramy, pokopiemy, super, no. O, kanałek, kanałek. Mamy kanał! Super.